In my dreams I see you again, on the same road we used to hide and escape. We danced, we used to dance to the fire, never thinking of anything else.
Nauczymy Cię bezpieczniej i przede wszystkim sprawniej posługiwać się swoim motocyklem. W naszej ofercie szkolenie Safe Rider, szkolenie drogowe, szkolenia sportowe, szkolenia tematyczne, wolne treningi.
I need you, you finally see me again.
No,
Właśnie odbywa się szkolenie, na którym przerabiamy wszystkie podstawowe manewry, poczynając od wolnej jazdy, jazdy precyzyjnej, ciasnym zakręcaniu na półsprzęgle, na tylnym hamulcu, czyli jazda wolna, która się przydaje podczas filtrowania ruchu ulicznego. Przerabiamy też jazdę torową, układanie się odpowiednie na motocyklu podczas jazdy po torze.
No, szkolenie mi się bardzo podoba. Myślę, że naprawdę super i instruktorzy, i obiekt, i jakby te rzeczy, których się tutaj uczymy. Myślę, że bardzo takie życiowe też i przydatne rzeczy. Byłem na też kilku szkoleniach, gdzie no, te zajęcia były trochę mało sensowne i nudne. Tutaj naprawdę jest co robić. Rzeczywiście można się zmierzyć ze swoimi umiejętnościami i je bardzo poprawić. Naprawdę super, bardzo mi się podoba i chciałbym, żeby takich inicjatyw było też więcej.